I ruszyły, wyścig się rozpoczął. No, na razie wszyscy na hamulcach. Domina na pierwszym miejscu. Na drugiej pozycji Kasmin. O, Domina troszeczkę przyspieszyła. Na drugim miejscu Kasmin. Trzeci mister Louis, Dream It Possible i Killing Me Softly. Pierwszy płot. I wszystkie konie pokonały bez problemu. Teraz najazd na drugi płot z przewagą prowadzi Domina. Skoczyła. No i cała czwórka w odstępie za nią również skoczyła. Domina utrzymuje prowadzenie i teraz przed e, trybuną środkową. Za moment płot przed trybuną honorową. Z przewagą Domina. Oj, tam problemy troszeczkę ma Dream It Possible. Na drugie miejsce wysuwa się mister Louis. Na trzecim miejscu Killing Me Softly. Na czwartej pozycji Kasmin. I kolejny płot. Skacze Domina. I pozostałe konie galopują w odstępie. Cały czas z przewagą Domina. Teraz nam się chowają za drzewami i czas na kolejny płot. Domina. Killing Me Softly, mister Louis, Kasmin i z tyłu Dream It Possible. Następny płot. Domina. Na drugim miejscu Killing Me Softly, na trzeciej pozycji mister Louis, Kasmin i z tyłu Dream It Possible. Domina. Goni Dominę Killing Me Softly, za nimi Kasmin oraz mister Louis. Domina z przewagą. Goni ją Killing Me Softly. Mocno porozrzucona, porozrzucana stawka. Oj, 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 ledwo się utrzymuje w siodle Karolina Kamińska, ale dzielnie daje sobie radę.
I kolejny płot. Domina, Killing Me Softly, Khamsin, mister Luis i Dream It Possible. I ostatni płot. Z przewagą Domina. Na drugim miejscu Killing Me Softly. I wyjście na prostą za moment. Domina, Domina próbuje dogonić ją Killing Me Softly. Domina, Domina z przewagą, Domina sto metrów do celownika. Domina wygrywa o kawał, na drugim miejscu Killing Me Softly.